Siema, witajcie na kanale. Chciałem omówić sprzęt, który miałem na ostatnim wyjeździe z dzikami do Dynowa. E, może zacznę od namiotu. Namiot Marabut Gwinea. E, trzyosobowy. Dlaczego taki? Bo taki miałem i taki mam. Być może przydałby się taki namiot jednoosobowy typu norka. No ale nie chciałem wydawać dodatkowych pieniędzy. Taki mam, taki użyłem, jest dość duży, ale bardzo fajnie się go rozkłada. Także tyle o namiocie. Materac. Materac sam, samopompujący to była y, akurat ten model. Y, to jest jedna z dwóch rzeczy, które specjalnie kupiłem na wyjazd. O drugiej będzie później. Miałem wcześniej materac samopompujący, całkiem wygodny, ale mm, brakowało mi zawsze poduszki. I pokrowcu po śpiworze pakowałem ciuchy, pakowałem wszystkie rzeczy i pokrowiec po śpiworze robi mi za poduszkę, a ten materac ma y, pompowaną poduszkę u góry, także y, super opcja, jak dla mnie. Też jest trochę duży, jednak wiedziałem, że mam na tyle miejsca, że mogę sobie pozwolić na, na pewien komfort i spakowałem się, yy, mając jeszcze dużo miejsca wolnego w, w kufrze. Dlaczego taki model? Ponieważ miałem jakieś tam punkty yy, na stronie Empika, więc taki był dostępny, taki kupiłem, jest ok. Krzesełko. Krzesełko regaty. Krzesełko regata. Żona mi kiedyś kupiła i takie mam, taki jeździ ze mną. Jak mam miejsce, to wrzucam, jak nie mam miejsca, to nie wrzucam. Co dalej? Śpiwór. Śpiwór Marmot.
Bardzo dobry śpiwór. Jestem za tym, żeby, znaczy ja lubię mieć ciepły śpiwór. Wychodzę z takiego założenia, że zawsze mogę sobie ten śpiwór rozpiąć, rozłożyć, przykryć się nim, nie siedzieć w środku. To jest śpiwór typu mumia. Jeżeli jest gorąco, po prostu sobie go rozsuwam, przekrywam się nim jak, jak pierzyną, a jeżeli jest zimno, no to wiadomo, wchodzę do środka do mumii i jest ok. No, jeżeli się zdarzy taka sytuacja, że jest zbyt zimno, no to zawsze mam ten, ten y, śpiwór z tym z lepszym komfortem w niskich temperaturach. Też trochę zajmuje, ale ma te paski kompresyjne po ściśnięciu wszystkiego do kupy. Nie zajmuje naprawdę wiele miejsca. Przejdźmy dalej do butelka. Butelka Nalgenka, jeden litr. To jest taki żelazny zapas wody. Wiadomo, miałem jeszcze tam wodę do picia niegazowaną. To jest taki żelazny zapas na wieczór czy na rano, jak tam do kawy czy, czy herbaty. O tym będzie później. Czapka. Czapka jak czapka. No i tutaj taka mała menzurka, która się często przydaje wiadomych, z wiadomych względów. W głównym kufrze jeszcze tak. Menażka. Miałem miejsce, spakowałem. Nie było to konieczne. O, są dwie różne menażki w środku mam. W środku mam jakieś tam w pojemniczku zamknięte herbatę, cukier. Ścierka jest. Eee, to jest jakaś taka opcja patelni przy tej menażce. Wziąłem, bo było miejsce, stwierdziłem, że a, może się przyda. I w sumie to się przydało. Normalnie, jeżeli by nie ma miejsca, to po prostu pominąłbym ten zestaw, bo na tak krótki wyjazd, yy, czyli tak naprawdę na jedną noc, takie rzeczy można spokojnie, spokojnie pominąć. Co dalej? Druga rzecz, którą zakupiłem przed wyjazdem, też z punktów na Empiku, z doładowania konta, czajniczek. Czajniczek. Bardzo lubię rytuał porannej kawy. Taki czajniczek. Super przykryweczka. W środku zapakowaną w woreczku strunowym kawę zmieloną. Moc czarnej substancji, jak to mawiał Michał Pater, po ciężkiej nocy podnosi morale zespołu i po to też mam, bardzo lubię kawę, przez to zestaw kawowy, kubek, kubek jakiś tam przypadkowy, akurat tutaj z taką korkową podkładką, żeby nie niszczyć.
Stołu akurat, no taki miałem, taki wrzuciłem, bez znaczenia. Jeśli chodzi o palnik i gaz, z którego korzystam, mam to w takim woreczku. Wysypiemy. No jak widać, kolejny nóż, jakaś mikro czołówka pecla. I tak, palnik to jest palnik Primusa, yy, dekatlonowy temat. Ten palnik jest nakręcany na butlę. I o tyle jest problem, że jeżeli się nam gaz skończy z takiej butli, żeby dostać taki kartusz, to trzeba niestety albo podjechać do Decathlonu, albo w jakichś innych specjalistycznych, turystycznych, turystycznych sklepach. A wiadomo, że na takiej wyprawie no to raczej to jest problematyczne. Więc tu mam przejściówkę. Przejściówkę, do której właśnie przykręcam sobie, przykręcam sobie ten palnik. Tu przykręcam sobie tą końcówkę wężyka do takiej podstawki. To zapinam do takiej tradycyjnej butli z butanem. Taki gaz jest dostępny praktycznie, praktycznie wszędzie, na co drugiej stacji benzynowej, jak nie na każdej. Koszt takiej butelki to w granicach pewnie dziś, maksymalnie na stacji do dziesięciu złotych. Jeżeli można kupić sobie wcześniej, no to nawet po pięć złotych czy sześć, czy po sześć wychodzi. Tak to wygląda po zmontowaniu. Palnik przykręcony do przejściówki. Wężykiem gaz idzie do tej butli. Zaworek regulacyjny, regulacja płomienia, czajniczek i kawka gotowa. Dalej latarka. Latarka czołowa, kątowa, G P Discovery C H R trzydzieści pięć. Moim zdaniem najlepsza latarka w swojej klasie. Najlepsza ze względu na, na cenę. Najlepsza ze względu na to, że jest zasilana ogniwem osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Łatwo dostępnym.
Super świeci, trzy tryby świecenia. No jestem bardzo z niej zadowolony. To najlepszy zakup. Ładowana oczywiście z U S B. Szkoda, że nie U S B C, tylko U S, mikro U S B, ale do przeżycia. Z klipsem można sobie ją ściągnąć z tego miejsca, podczepić na przykład do czapki z daszkiem, którą mamy, którą miałem ze sobą, podświetlać sobie tam jakieś różne zajęcia, że tak powiem, obozowe. Nóż. Nóż, no to jest taki mój e, święty graal dla mnie. Nóż, noże pełną, pełnią dla mnie e, funkcję obowiązkową w ekwipunku i zawsze mam więcej niż jeden. Ten nóż jest akurat od pana Dominika. Noże pana Dominika, sprawdźcie na Facebooku. O, to jest, proszę Państwa, to jest dzieło sztuki. To, co ten człowiek robi, no to przechodzi ludzkie pojęcie. Przepiękny nóż. No, uwielbiam tego typu noże. Zawsze mam taki ze sobą. Czy do przygotowania ogniska, tu mam z tyłu podczepione krzesiwo, czy do przygotowania jakichś tam posiłków. No, rewelacja. Dalej. Dalej. Eee, klucz. Grzechotka plus przedłużka i nasadka siedemnastka. Kilkukrotnie pakowałem na, na wyjazdy taki zestaw i praktycznie nigdy się mi nie przydał, ale tym razem się przydał. Oczywiście, znaczy nie oczywiście, tym razem nie mi, ale, ale saperowi. Odkręciło mu się koło, odpadła mu jedna nakrętka, którą zgubił, trzy były poluzowane, koło latało. Nie będzie tego na filmach ze względu na to, że oczywiście kamera GoPro ma swoje kaprysy i tego fragmentu nie nagrała z dźwiękiem, także mam materiał, ale bez dźwięku. W każdym razie zestaw, który zawsze biorę na dłuższe wyprawy. Czasem prze, przebije się koło w jakimś takim niedostępnym miejscu, że trzeba je ściągnąć, załatać. Yy, także niewiele miejsca zajmuje, ale zawsze wrzucam do, do kufra. Kompresor. Kompresor czego taki akurat? Może duży, może nie, nie wiem. Gniazdo zapalniczki, troszkę dłuższy przewód do tankowania powietrza. Dostałem taki od Marcina, dzięki wuju. Za darmo, nie grymaszy, jest super. Robi swoją robotę.
Tutaj mam spakowane w kosmetyczce zestaw do naprawy opon, kabanowski, kleje, te szydełka. Do pompowania koła mam taki zestaw jeszcze awaryjnie, dwa naboje C O dwa, taki reduktorek, który można odkręcić, na, na, napełnić powie-, oponę powietrzem, dwa różnego rodzaju kleje, prawdopodobnie już przeterminowane, muszę sprawdzić, nie wiem. Dalej, zapasowe rękawiczki, oryginalny zestaw Polarisa, który był z maszyną, jakiś karabinek, ciśnieniomierz o zakresie do trzech barów, apteczka, kolejny nóż. Tak jak mówiłem, no, dawno nie otwierany, troszkę przyrdzewiał. Sanremu. Super temat. To jest taki awaryjny, który trzymam. Ten zestaw, czyli kompresor, tą kosmetyczkę. Nazywam to kosmetyczką, bo to jest kosmetyczka. W kuferku, który znajduje się pod, pod głównym kufrem. Co tu jeszcze mamy? O tym wszystkim mówiłem. Kask, kask, Eroch, R F dziewiętnaście. Tutaj mam Senę, interkom. Takimi interkomami się komunikujemy. Powerbank na uchwycie, który sobie wydrukowałem. Także te rzeczy to miałem w kufrze oryginalnym, a reszta wszystko mieściła mi się w dużym kufrze. Yy, jeśli chodzi o kufer. Kufer G K sto dwanaście lub gdzieniegdzie znalazłem, że sto dwadzieścia litrów. Nie wiem, w każdym razie mieści mi się to spokojnie. Dwie, trzy noce bez problemu, cztery, pięć się spakuje takim ekwipunkiem plus, plus, yy, plus ciuchy oczywiście. Aha, jeszcze przejdźmy do, do przodu. Kufer przedni. Spray na komary, no to podstawa, w terenie podstawa. Ja nie wyobrażam sobie życia bez takiego sprayu. Muchy, komary, kleszcze.
Małe knipeksy. Przydają się kawałek liny, kolejny karabinczyk, pas, trytytki, trójkąt, zestaw kluczy z Biedronki, mała grzechotka i taki zestaw. Super temat, dużo rzeczy tym załatwię. Kawałek szmaty, siekiera Fiskarsa, X siedem, idealna do kufra. Trytytki plus opaska metalowa, czasem jakby jakaś osłona z przegubu ściągnęło, tak jak kiedyś mi się przytrafiło na zeszłorocznym tripie. Dalej apteczka. Apteczka Jany Sport. W środku mam bandaże, plastry, kocy termiczny, koc termiczny, yy, rękawiczki nitrylowe, yy, oktanisept do odkażania ran i takie specjalne plastry do szczepiania yy, roślin skóry. Kolejny spray na komary. Tego nigdy za wiele. Szczotka. Szczotka do kibla. A tak naprawdę do kibla zwanego chłodnicą w tym pojeździe, ponieważ no, chłodnica jest usytuowana w Polarisie w takim miejscu, że jeżdżąc przez duże trawy bardzo często się zapycha trawami, liśćmi i różnego typu syfem, także szybka akcja, gaszę quada, ponieważ wentylator przeciąga przez niego. Otwieram, wygrzebuję szczotą pozostałości, zamykam i jedziemy dalej. Szybko można temat ogarnąć. Kolejny pasek, saszetka Maxpedition do regulacji y, lampy LEDowej z przodu, rękawiczki, rękawiczki nitrylowe. To wszystko. I jeszcze taki tutaj mam kubeczek. Tak sobie go wymyśliłem, zaprojektowałem. Taki kubeczek na różne pierdoły. A czy mam sobie akurat e, plastikowy worek, taki strunowy na telefon, który mam zawsze w uchwycie. Jakieś tam drobne pieniądze. E, kubek jest Kubek jest z, z o-ringiem w tym miejscu, także po zakręceniu nakrętki trzyma szczelność, a tak go projektowałem, żeby idealnie wpasowywał mi się w to miejsce na kładzie. Także wchodzi na wcisk i już nie wypada. Nie ma możliwości, żeby wypadł. No chyba że przy rolce. W sumie z grubsza to tyle. Dzięki za dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem moim gadaniem i zapraszam na kolejne odcinki na kanale A T V Dzik. Hej!